Siemanko, witam w kolejnym odcinku na serwerze ze znajomymi. Dzisiaj znajdujemy się pod rozpiską eventów, a z takiego powodu, ponieważ te eventy udało się zaktualizować. Było no, dużo nowych zmian, dużo nowych map, a te mapy oczywiście dzięki Wam, bo w poprzednim odcinku Was prosiłem, prosiłem o pomoc. No i Wy pomogliście, tych mapek bardzo dużo podesłaliście, za co bardzo dziękuję. I te mapki dzisiaj sobie będziemy oglądać, powiem kto jakie nagrody i tak dalej. Ale zanim przejdziemy do mapek, jeszcze tak ogólnie powiem, co w tych eventach się zmieniło. E, Także pierwsze co, no to rozpiska, jak widać, teraz będą co godzinę losowe eventy, codziennie od dziewiątej do północy. Także tych eventów po pierwsze będzie więcej, no i będą losowe. Także no o każdej porze może być coś innego. Co do nagród, token evenciarza standardowo tak jak był, tak jest. Za to zwiększyła się nagroda pieniężna. Teraz jest minimum dwieście pięćdziesiąt dolarów, maksymalnie pięćset, ale raczej w większości eventów jest dwieście pięćdziesiąt, to pięćset jest rzadkością, można powiedzieć. Tam chyba na Skywarsach ustawiłem. Ale no, nagrody są większe, eventów jest więcej, także ogólnie git. I poza samymi eventami mamy dwie takie nowości. Pierwszą jest nowy N P C, evenciarz, on właśnie tutaj sobie stoi obok i on ma dla nas dwa questy. Pierwszy to jest eventy udział. On polega na tym, że trzeba wziąć udział w dziesięciu eventach, żeby zadanie zakończyć. A drugi to jest eventy wygrane, to trzeba wygrać pięć eventów, żeby zakończyć to zadanie. No i weźmy sobie przykładowo właśnie to drugie zadanie, wygraj pięć eventów i otrzymaj klucz do skrzyni eventu. Tak jak widzicie, jest nowa skrzynia, skrzynia eventu. W ręce mam teraz klucz eventu. Tutaj podlecę Wam pokazać tę skrzynię. Skrzynia jeszcze nie jest skończona. Będzie za kilka dni dostępna. Tutaj aktualnie widzicie tą skrzynię, tak się prezentuje. Zawartość aktualnie jest ze skrzyni legendarnej, bo tam coś kopiowałem, ale tutaj będą jakieś nowe itemki. Mam już parę pomysłów, ale to jeszcze właśnie chcę troszeczkę nowych rzeczy poszukać, żeby nie było cały czas tego samego. Także no coś, mam nadzieję, że fajnie tą skrzynię eventu też zrobię. No i to jest ta, taka dodatkowa zachęta, żeby te eventy grać. Bo te, tutaj nawet nie będzie trzeba wygrywać, tylko wziąć udział właśnie dziesięć razy i też klucz zdobędziecie. Także nie trzeba być dobrym, to nie tak, że tylko jedna osoba będzie wygrywała po prostu te eventy i te klucze dostawała, to po prostu każdy za sam udział będzie miał szansę. W skrzyni na pewno pojawi, pojawi się token evenciarza, też właśnie dlatego jakby ktoś nie mógł wygrać tego eventu, to żeby miał prościej po prostu. No i tych tokenów pewnie różne ilości, a poza tym jakieś nowe itemki, o których póki co nie będę mówił, bo jeszcze sam nie wiem do końca, co to będzie. Dobra, i już za chwilę przejdziemy do mapek. Jeszcze Wam powiem tak ogólnie. Każdą mapkę ocenimy sobie w skali od jeden do trzech. Też nawet jak jakaś mapka dostanie jeden, to nie znaczy, że jest słaba, tylko chodzi o to, że po prostu mniej pracy jakby było w nią włożone, w takim sensie, że po prostu mapka w mniejszej skali jest zrobiona, co nie znaczy, że jest zła. Takie też oczywiście brałem. No i teraz tak przeczytam ogólnie, jak, jakie nagrody są za jakie mapki. Więc tak, za mapki, które budowaliście sami, są te trzy poziomy nagród. Pierwszy poziom to jest siedem i pół tysiąca, potem jest dziesięć tysięcy i dwanaście i pół tysięcy za taką już naprawdę bardzo fajną. Dobra, to jest właśnie za mapki, które wy robiliście sami. I potem są też nagrody za podesłane mapy. No i te nagrody są dużo mniejsze, no bo wiadomo, jednak znaleźć mapkę, podesłać to jest mniej pracy. Za samo podesłanie mapy jest tysiąc, a za użytą mapę, która jest dodana na serwer, użyta w jakimś evencie, są dwa tysiące. Także tak jak chodzi o podesłanie mapy. A, i zapomniałem powiedzieć, te trzy poziomy nagród są dla map, które zostały dodane na serwer. Tak, do jakiegoś eventu. Jeśli jest jakaś mapa, którą wy zrobiliście sami, a nie została dodana, to wtedy macie jakby jeszcze inny poziom nagrody, wtedy macie pięć tysięcy. Trochę skomplikowanie to wytłumaczyłem na pewno, ale przy każdej mapie na ekranie w rogu będzie autor napisany i będzie liczba pieniędzy, jaką właśnie za tą mapkę dana osoba dostanie. Także dobra, tyle chyba ze wstępu. No i przechodzimy już do mapek. No i znajdujemy się na pierwszej mapce. Od razu powiem, że kolejność map jest losowa, jakie będę, jak będę pokazywał. No i pierwsza mapka, jak widzicie, jest to mapa parkour. Może tak przelecę całą, żebyście widzieli, jak ona tutaj wygląda. Jest ogólnie zrobiona biała, tutaj sto osiemdziesiąt, trochę kwarcu, trochę wełny. No i tak ona wygląda. Tutaj wydaje mi się, że jest start, a meta jest w miejscu tym. I tutaj trzeba tak naokoło przelecieć. Tej mapki ogólnie nie dodałem, mimo że jest bardzo fajna, ale po prostu jest troszkę krótka. Plus no ogólnie już tych eventów było sporo, no i tak wyszło, że w końcu jej nie dodałem. I jeszcze jedna sprawa.
E, Tutaj mamy ogólnie, ogólnie to barierami oddzielone, także to nie tak, że od razu przejdziemy sobie e, ze startu do mety, e, ale tutaj już trzeba wskoczyć na drabinkę, ale jak spadniemy, no to możemy w zasadzie sobie dojść tędy, tutaj właśnie doskoczyć do końca, do samej mety. To bym mógł też na szybko poprawić, po prostu podwyższając to o jedną kratkę wyżej, wtedy byśmy już tutaj nie wskoczyli. No ale tak jak mówię, raczej głównym powodem, czemu ta mapka nie została dodana, to było właśnie to, że jest troszkę za krótka. No i były też inne po prostu mapy. Ale za tą mapę ręcznie budowana, także pięć tysięcy oczywiście się należy. Druga mapka, akurat tej samej autorki się trafiła. Tutaj mamy mapę do sumo. I ogólnie mapka bardzo fajna, tutaj wykończenie też takie ozdobione, więc to nie jest e, takie no płaskie. E, też jest ozdobione właśnie tutaj liśćmi, to jakieś dynie, kwiatki, no różne rzeczy, tutaj też takie drzewka nad areną, więc bardzo fajnie zrobione. E, jedynie do czego e, się przyczepiłem, to wielkość tej samej areny sumo i to właśnie dogadałem e, się z autorką, czy mogę tą platformę troszkę powiększyć, no i po zmianie wygląda to w ten sposób. Także dużo nie zmieniałem tej, tej całej otoczki, jakby do mapy nic nie ruszałem, tylko tą platformę powiększyłem i próbowałem stylizować na kształt taki, jaki był. Myślę, że nie wyszło mi to tak dobrze, jak było, ale liczy się ta główna część, czyli to pole właśnie do walki i z tego pola trzeba wypychać gracz, graczy. Ta oryginalnie zrobiona platforma byłaby spoko, jeśli to było do walki jeden na jeden, jednak na evencie jest troszkę więcej graczy, więc tego miejsca potrzeba też troszkę więcej. No, także taka mała zmiana, ale mapa bardzo fajna, także jest już dodana do gry i tutaj będzie drugi poziom nagrody, czyli dziesięć tysięcy. O, i jeszcze tutaj właśnie pokażę, tak jak mówiłem ostatnio, za każdą autorską mapkę, która będzie dodana w lobby, czyli w miejscu, gdzie czekamy na start eventu, będzie ten autor wymieniony. Także tutaj właśnie mamy tabliczki właśnie z nickiem autora. I znajdujemy się na kolejnej mapce. Tym razem jest to mapka do Skywarsów, więc jest dużo większa, jak widać. I ogólnie tutaj mamy na dwanaście osób, tak? Dobrze liczę, raz, dwa, trzy, cztery, razy trzy, dwanaście. Na dwanaście osób jest to mapka, więc pokażę może jedną wyspę, bo te wyspy w zasadzie są identyczne, różnią się tylko tutaj tymi głowami, kolorami włosów. Akurat trafiliśmy tutaj na rudego, ale dobra, już pokazuję mapkę. Dół się prezentuje w ten sposób. Tutaj liany porobione. Tutaj mamy skrzynkę jedną, drugą i w domku trzecią. I w, w tych skrzynkach podczas eventu będą się pojawiać jakieś itemki.
No i mapa w zasadzie wygląda tak. Zobaczmy, czy jest coś w środku, bo w zasadzie tego nie sprawdzałem. W środku nie, w środku nic nie ma. Tutaj tak wygląda, jakby ktoś był ciekawy. Ale ogólnie taka właśnie, tak wygląda taka pojedyncza wyspa. Tam coś mamy, jakieś potki, dobra, nie wnikam. I tutaj mamy między właśnie trzema wyspami, czyli cztery takie mini wyspy. To jest z takim właśnie drzewkiem miodowym zrobione i tutaj dodatkowa taka skrzynka. No, pozostałe wyglądają tak samo, więc nie będę pokazywał. I przejdźmy teraz do środka jeszcze wyspy. Są tutaj też różne zwierzęta dodane. Niestety, jak kopiowałem mapę, to te zwierzęta nie przeszły, plus też nie wydaje mi się, że są wszystkie potrzebne. Także no, jedyna różnica w zasadzie to tylko brak tych zwierząt, a reszta została praktycznie tak samo. Jeszcze dołożyłem tylko właśnie pod tymi drzewkami po skrzynce, żeby na tym środku było troszkę więcej. Dobra, także tutaj Wam pokazuję, jak to wygląda. Zaraz sobie jeszcze do środka też wejdziemy. Ale mapka bardzo fajnie od zera robiona właśnie przez autora. W środku wygląda w ten sposób. Tutaj takie obrazy mamy. I tutaj enchant. Także będzie można sobie też coś enchantować. Jak się trafi jakiś lapis i tego, i buteleczki z expem. No i tak właśnie ta mapa się prezentuje. O, jeszcze tutaj mamy na górze skrzynkę. No i ta mapa z racji, że jest większa, no i jest fajnie zrobiona, to tutaj będzie trzeci poziom nagrody, czyli to było dwanaście i pół tysiąca, jak się nie mylę, na ekranie będzie napisane. I przechodzimy do kolejnej. No i znajdujemy się w kolejnym świecie, tym razem na tym świecie są dwie mapki zrobione, także to jest pierwsza z nich, to jest taka lodowa. Lodowa i są te bloki tam z podwodnej świątyni. Mapka bardzo fajna, tylko kurczę jest bardzo mała, więc za bardzo do niej nie mogłem znaleźć zastosowania. No jedynie by się nadawała na przykład na arenę jeden na jeden, ale no ja szukałem mapek właśnie do eventu. Ale mapka właśnie jedna z takich fajniejszych, jak chodzi o design. Bardzo fajne połączenie bloków. No i ogólnie mi się bardzo podoba, ale tak jak mówiłem, za bardzo nie, nie mogłem znaleźć zastosowania do niej, ale pięć tysięcy za tą mapę oczywiście się należy. Jeszcze tak, tutaj z daleka może pokażę. Taka lodowa, wodna, fajnie ogólnie zrobiona. I to jest właśnie pierwsza z map w tym świecie. I teraz przejdziemy do drugiej mapy. Druga mapa jest to mapa parkour. Tutaj znajdę początek tylko.
Czy początek jest w tej części? Czy dobrze myślę? Nie, to jest poziom czwarty, trzeci, e, drugi. Ok, to jest poziom pierwszy. Dobra, także no to jest mapa parkour, tak jak mówiłem. I tutaj może tak przelecę przez te wszystkie poziomy. E, poziomów nie pamiętam ile było, zaraz zobaczymy. E, tutaj w tej pierwszej części jedynie co zmieniłem, to dodałem e, tutaj chyba blok, żeby od razu na początek nie było sto osiemdziesiąt, tylko żeby było troszkę łatwiej. Także to jedyna zmiana, jaką zrobiłem. No i tak się właśnie mapka prezentuje. Tutaj, tutaj jakieś odbijanie ze slime'ów. Poziom czwarty. Tak mniej więcej pokażę, żeby było widać. Dokładniej można na evencie sobie ogarnąć. Poziom szósty. I tak, poziom szósty, poziom szósty. Dobra, czyli poziom szósty jest ostatni. I na poziomie szóstym mamy niewidzialne bloki zrobione z barier. Ale tutaj mamy zaznaczone, więc widać, gdzie skakać. I tu mamy, aha, jeszcze jest poziom siódmy. To już nie jest w tej części, jakby tylko wychodzimy tutaj poza. A, jeszcze co dodałem, to tutaj checkpoint w tym miejscu chyba właśnie, półpłytki dodane. No i właśnie tutaj można jeszcze wypaść poza mapę, więc po to ten checkpoint tutaj jedyny jest dodany. Tu checkpoint by się przydał, no i właśnie checkpoint był zrobiony. No i tutaj końcówka się skacze i tu jest koniec mapy. No, także tak wygląda mapka parkour. No i jest bardzo fajnie zrobiona, też jest dosyć spora, więc wydaje mi się, że na nagrodę poziomu trzeciego, bo jest fajnie wyglądowo zrobiona, tutaj tak z blokami, fajnie przemyślane z tym szkłem. No i ogólnie jest dosyć spora. Także myślę, że jak najbardziej spoko i na dwanaście i pół tysiąca zas-, zasłużyła, także łącznie za te mapki siedemnaście i pół tysiąca. Parkour został dodany, a ta właśnie pod P V P nie, także siedemnaście i pół tysiąca. No i znajdujemy się na kolejnej mapce, tym razem jest to dropper. Tutaj są trzy poziomy zrobione, może po kolei je tutaj Wam pokażę mniej więcej. Pierwszy to jest taki lodowy. Dałem sobie efekt widzenia po ciemku, żeby to lepiej było widać. No i tutaj mamy parę przeszkód i trzeba z góry trafić do wody bez właśnie uderzania niczego innego po drodze. Drugi poziom to jest taki drewniany, właśnie z drzewami. No i tutaj też podobnie zrobione. Oj, efekt mi się akurat kończy i do wody trzeba tam trafić. Także to jest pierwsza mapka, to jest druga. No i tutaj sobie odnowię efekt. I trzecia mapka to jest właśnie taka obsydianowa, tutaj z lawą. I z nią był mały problem. To też z autorem się dogadałem, ale generalnie chodziło o to, że po dostaniu obrażeń od lawy albo od magmy od razu cofało na sam początek. A tutaj miał być taki patent, że przelatujemy przez lawę i przez niektórą można przelecieć. W tym przypadku właśnie przez tą by trzeba było przelecieć i tak dalej. I to właśnie trzeba wybierać spośród czterech odpowiednie miejsce i na samym dole jest właśnie woda. No ale z racji, że z tą lawą się nie udało, to musiałem to troszkę zmienić. Nie jest już tak fajne. No i po zmianie to wygląda tak. Tutaj tego magma bloka zamieniłem na coś innego. No i tutaj tej lawy za bardzo nie ma. Można to było zrobić lepiej, ale zrobiłem to tak na szybko, żeby były po prostu te trzy mapki. No więc to jest teraz dużo łatwiejsze. I do wody to idzie trafić, więc trzeci poziom jest łatwiejszy niż był oryginalnie, ale zawsze jest jeden dodatkowy. Także to też właśnie to gadałem z autorem, czy mogę troszkę zmienić. Także tak wygląda po, po zmianach, ale też Wam pokazałem, jak to miało w oryginalnym zamyśle wyglądać właśnie. A, jeszcze nie dopowiedziałem, mapki bardzo fajnie zrobione, te trzy poziomy, także trzeci poziom nagrody oczywiście i dwanaście i pół tysiąca. I teraz kolejna mapka, tym razem do Splifa, czyli po prostu taka, co się rozwala śnieg i kto ostatni spadnie na sam dół, to wygrywa. I ogólnie mapka jest bardzo fajna, zrobiona w kształcie właśnie tej okrągłym. I tutaj teren dookoła mamy bardzo fajnie zrobiony. Tutaj takie trochę góry lodowe i na środku tutaj drzewo. To jest oczywiście zabezpieczone barierami wszystko, także jesteśmy tylko na tym śniegu. No i jest kilka poziomów, też jest miejsce w razie co, żeby dalej to zrobić. Także bardzo fajnie zrobione. No i ten teren dookoła naprawdę e, dużo daje. Także tyle. Za mapkę myślę, że możemy dać dwanaście i pół tysiąca. Tutaj mamy kolejny spliff. E, ogólnie w poprzednich mapach nie mówiłem, czy były dodane, czy nie, ale no po nagrodach, tak jak na początku mówiłem, jak jest pięć tysięcy za autorską mapkę, to nie jest, nie, nie jest to dodana, a te wyższe nagrody to te mapki są dodane. No i tutaj mamy spliff właśnie zrobiony. Tutaj tak troszkę pod wodą właśnie. E, no i spliff, no to wiadomo, że jest śnieg. Także kilka warstw tutaj też mamy. Tu jest troszkę ciemno niestety. Tutaj mamy aksolotle, ale tak jak na mapie ze Skywarsami moby się niestety nie przenoszą. I w końcu nie dodawałem. Ale tak mapka wygląda. Kilka właśnie tutaj fajnych, też okrągłych warstw splifa. No i tak to właśnie wygląda. Mapka fajna.
E, troszkę na mniejszą e, skalę zrobiona niż ta przed chwilą. Akurat dwa spliffy koło siebie się ułożyły, e, także no myślę, że tutaj damy dziesięć tysięcy. I tu mamy kolejną mapkę, tym razem jest to wyścig. Zrobiony taki trochę w netherowym stylu, chociaż też nie tylko. Na początku mamy tutaj trochę soul sandu, potem śmigamy po lodzie. Tutaj mamy też mały tutaj zagadkowy labirynt. Może nie będę zdradzał, które przejście jest poprawne, już się przeniosę za. Tutaj mamy taki mały element też parkura, parę skoków. Tutaj mamy dalsze przejścia. Tutaj też trochę skakania, przez pajęczynę musimy się przedrzeć. Dalej jakieś skakanie. I tutaj końcówka i mamy metę. Także to jest mapka do wyścigu. Z zewnątrz wygląda tak. Tutaj też poprosiłem na początku, em, to się kończyło, ta mapka w sensie gdzieś na tym etapie może. No była krótsza w każdym razie. E, I się zapytałem, czy autorka by mogła ją troszeczkę przedłużyć. E, także fajnie też ją e, troszkę przedłużyła e, i teraz ta mapka jest bardzo fajna. E, Także tutaj się waham między właśnie nagrodą drugiego a trzeciego poziomu, ale jest, jak na wyścig jest bardzo fajnie zrobiona, także myślę, że tutaj damy trójeczkę, czyli dwanaście i pół tysiąca. Mapa jest oczywiście dodana do puli eventów. Kolejne mapki tym razem podesłane. Tutaj w tym świecie akurat się znajduje kilka map, z czego trzy wziąłem właśnie pod wyścigi. Także no będą trzy, będzie, także będzie potrójna nagroda za podesłanie mapek. W przypadku tej mapki podmieniłem lód na piasek i jest to mapa dla wyścigu koni. No i też dodałem dodatkowo bariery tutaj po bokach, żeby nie można było wyjść poza mapę. Druga mapka z tego świata tutaj już na serwerze wyglądała w ten sposób. To była ta część. Ja stwierdziłem, że ją troszeczkę przedłużę. I teraz zaczynamy tutaj, tutaj robimy kółko. I tutaj mamy dodatkową część właśnie mapy ponownie skopiowaną. Jest to właśnie trochę wydłużone i tutaj zrobiłem dodatkowo metę. Także jest to trochę wydłużone i też jest to wyścig koni. No i trzecia z tych map to jest taka cave tor, czyli taka tutaj w ziemi zrobiona. O, tutaj w sumie spoko widać na spektatorze. Zaczynamy sobie w tym miejscu i tutaj jedziemy sobie właśnie torem. To jest akurat mapa wyścigowa dla łódek, także łódki po lodzie, można się nie, nieźle zakręcić, ale tak właśnie ta mapa, ten tor się prezentuje. No i to są trzy mapki właśnie z tego świata, więc no nagroda, jak mówiłem, będzie potrójna za podesłanie mapki, czyli razem sześć tysięcy. No i kolejna mapka, tym razem wyglądająca w ten sposób. E, od autorki wiemy, że jest to mapa z gry Genshin Impact. Akurat nie kojarzę, ale może tak być, kto, kto grał to na, to na pewno skojarzył. Mapa bardzo fajnie zrobiona.
Tutaj ogólnie dookoła były bariery, że jakby użytkowa ma być ta część, ale pozwoliłem je sobie usunąć, żeby tę mapę troszkę powiększyć. I też nie dostałem informacji od autorki, jaki by chciała tryb na tej mapie, więc tutaj zrobiłem po prostu jeden tryb P V P i drugi zrobiłem T N T tak. To jest sporo miejsca do biegania, więc myślę, że git, ale no innego pomysłu po prostu nie miałem, a mapka fajnie, więc ją dobrze właśnie jest wykorzystać. No i mapka dodana, też bardzo fajnie zrobiona i tutaj zastanawiam się nad poziomem też. Myślę, że możemy dać trójeczkę, także dwanaście i pół tysiąca. Dalej mamy taką mapkę, jest to mapka do rybek, czyli do trybu, gdzie trzeba wejść na samą górę, jak najdłużej się utrzymać. W tym przypadku ten punkt, gdzie punkt jest naliczany, to jest tutaj, ta góra takiego jakby grzybka. No i to są rybki takie połączone z parkurem. Bardzo fajny pomysł, bo trzeba się troszkę wysilić, żeby tutaj właśnie na górę wejść. Inny jest to po prostu takie samo naparzanie w innych i od razu wskakiwanie na górę. Także trzeba się troszkę też postarać, żeby na tą górę wejść. Mapa ogólnie kolorowa, bardzo fajnie zrobiona. E, troszkę prostsza, jak chodzi o design, ale kolorowa, ogólnie fajna. Tutaj myślę, że dałbym e, dwójkę, czyli dziesięć tysięcy. I tutaj kolejna mapka też do rybek. E, fajnie, że te ściany są zrobione tak, e, nie tak prosto, są urozmaicone jakimiś różnymi blokami. E, no szkoda tylko, że tutaj jest taka platforma, że się wskakuje i tyle właściwie. E, mapka została dodana do gry. E, I tutaj myślę, że nagroda może być kategorii poziomu pierwszego, czyli siedem i pół tysiąca. Jak już przy rybkach jesteśmy, to jeszcze kolejna mapka do rybek. Tej akurat nie dodałem, mimo że jest moim zdaniem lepsza niż ta poprzednia, ale jest już, że tak powiem, sporo map od tej autorki, autorki, więc też chciałem dać szansę troszkę innym, żeby swoją mapkę zobaczyli w grze, ale mapka bardzo fajna i też za podesłanie tej mapki pięć tysięcy oczywiście się należy. Tutaj mamy boki podobnie zrobione jak do tej przy sumo. Tutaj góra jest troszeczkę inaczej zrobiona, ale ogólnie też mapka bardzo fajna, także pięć tysięcy. Kolejna mapka, tym razem z filmu Więzień Labiryntu. Wygląda ona w taki sposób. Tutaj mamy ogólnie jakiś labirynt z lianami i tutaj mamy takie pole. I ogólnie z tą mapką miałem troszkę problem, bo nie wiedziałem, do czego ją wykorzystać. Bo jako labirynt sam, sam, sam w sobie to jest troszkę za mały, w sensie za mały jest tych korytarzy i tak dalej, i ciężko tutaj zrobić start i metę jakby. Także no jako labirynt odpada. No i zrobiłem to jako T N T tak w końcu, bo tutaj też od autorki nie dostałem pomysłu, jaki event może być.
Także jest T N T tak, troszkę takie chowanego można powiedzieć, no bo ktoś może się schować w labiryncie, e, i właśnie się schować przed tym szukającym, kto ma bombę. Także w tym T N T tagu jest czas, e, wybuchu bomby wydłużony właśnie specjalnie, no bo tutaj szukanie może zająć więcej czasu. I to mamy właśnie ten środek, e, a tutaj jest ogólnie, e, pusty teren. Także mapa fajna. E, fajnie jakby tutaj było więcej tego labiryntu, ale ogólnie nie ma co narzekać, e, ale tutaj dam kategorię drugą, czyli dziesięć tysięcy. Dalej mamy mapkę do P V P, też już znanej nam autorki. E, mapa też bardzo fajnie zrobiona, tylko troszkę mała jest. Tak ona wygląda właśnie. No i do pojedynku jeden na jeden byłoby spoko, a do większego eventu troszkę ciężko. No upartego można tutaj coś wcisnąć, bo jest większa niż tamta lodowa, co była, na, co była wcześniej, e, ale mimo wszystko troszkę mała i tak jak mówiłem, też chciałem dać innym szansę na mapy, ale ogólnie też mapa bardzo fajna, też tutaj widzę w podobnym stylu, także kolejne pięć tysięcy się należy. I tutaj mapka podesłana, aczkolwiek niewykorzystana w grze, także za nią mam, będzie tysiąc, od razu mówię. E, tutaj no, rozmawiałem z autorem, żeby może coś więcej dodał. No dodał tej skrzynki po, tutaj po, na tym pierścieniu. Jest to niestety troszeczkę za mało. Mapa fajna, ale tutaj właśnie mi brakuje czegoś między wyspami dodatkowego, także mapy ostatecznie nie dodałem. I druga mapa podesłana od tego samego gracza wygląda w ten sposób. E, tutaj też brakuje czegoś między tymi wyspami, ale stwierdziłem już, że ją dodam, bo tutaj jednak troszkę bardziej się różnią, e, te poszczególne wyspy od siebie. Środek wygląda w ten sposób. Tutaj mamy taki fajny, e, wiatrak. Tutaj jakieś zejście do kopalni ze skrzynką, lawą, podziemne przejście. I ogólnie fajnie ta mapa wygląda, spodobała mi się, także została dodana. No i to były już wszystkie mapki, jakie mi podesłaliście. Mam nadzieję, że nic nie pominąłem. Jeśli tak, to bardzo przepraszam, to mnie tam wyjaśnijcie. E, ale to są prawdopodobnie wszystkie. No i teraz przeczytam, kto ile, e, dostał pieniędzy. E, czyli tak, Kunia dostał sześć tysięcy, Hubertus dziesięć tysięcy, Wojtyker dziesięć i pół, Lisek dwanaście i pół, Xdaczku X dwanaście i pół, Gandalf dwanaście i pół i teraz finałowa trójka, czyli Godzio siedemnaście i pół, Felinisek dwadzieścia dwa i pół i pierwsze miejsce Katarin czterdzieści siedem i pół, czyli ponad dwa razy tyle co drugie miejsce.
I ogólnie do wygrania właśnie poza tymi nagrodami miała być, być jeszcze ranga budowniczy. No i tak myślę, że właśnie Katarin na nią najbardziej zasługuje, bo tych mapek bardzo dużo dała. No i tak naprawdę jedną czy dwie mapki odrzuciłem tylko dlatego, bo już od niej było bardzo dużo i chciałem po prostu dać szansę innym, żeby ich mapki też były w grze. Tak żeby tak naprawdę powinna mieć jeszcze więcej. Ale ma te czterdzieści siedem i pół tysiąca. No i z racji tego, że właśnie najwięcej dostała, najwięcej, najwięcej tych map zrobiła, to ona dostanie rangę budowniczy. Będzie tylko jedna osoba z rangą, no bo jednak jest duża różnica między pierwszym a, pierwszym a drugim miejscem. Także tak zdecydowałem. Katarin, nowy budowniczy na serwerze. No i to tak naprawdę będzie tyle w tym filmie. Także dzie-, dziękuję za oglądanie. Możecie napisać w komentarzu, jaka mapa Wam się najbardziej podobała. A dzisiaj to na tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie i cześć.